Belmondziak live na I G odpalił i gada z rodzinką w waleniu k***u?
Kobra zajebista jest. Mówiłem ci, że to, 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 by, by,
Niedawno rozmawialiśmy o sporcie, właśnie mówiłeś to. Jesteś bardzo świadomy tego, więc dasz sobie z tym radę.
ale, ale które, o co ty teraz opowiadasz? To nie ma to znaczenia. To, to, to teraz umoralnianie w tym momencie.
No bo
Słuchaj, jeszcze, żeby była jasność, jest koniec jednego roku i jakby...
żeby nawiązać, żeby... Dokładnie, nowy rok.
No.
I dałeś sobie, <laughs> dałeś, dałeś sobie, dałeś sobie, kurwa, robiłeś sobie okienko pogodowe jeszcze w starym roku.
O tym mówiłeś też.
Tak sobie chciałeś, tak chciałeś się,
No, no oczywiście, że tak. I, i, i na, i na chyba na którego gardzę też.
<laughs> sobie dałeś okienko, i, i ale okienko ci powiem wessało i kurwa, tak, no tak bywa, no. Myślałem, że, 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 że to weźmie i ci to zejdzie, to będzie bez problemów. Ty to za każdym razem, jak bierzesz to gówno, to się z tobą dzieją takie rzeczy. I to jest, to przecież to jest, to, to trzeba być naukowcem, żeby to ogarnąć, że to taka, taka, taka jest prawda.
No.
No co, ko korelacji nie widzisz, kurwa, zbieżności, jak? Co weźmiesz, kurwa, to tobie, kurwa, dekiel, kurwa, paruje, kurwa, gwizdek nie wytrzymuje, kurwa, i widzisz wszędzie teorie spiskowe, wszyscy ci, kurwa, chcą dopaść spod łóżka, wychodzą, kurwa, pająki tam, to kurwa, Tytus, słuchaj, bo to, to, ten, ta substancja ci nie służy. To nie jest to. Byłeś na to tyle czasu, to kurwa, to, to będziesz wiedzieć, że no, ty nic, to, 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 ty mnie kręcisz teraz?
Mm, nie wiem, czuję się tak.
Ja nie wiem, czy kogoś nie ma tam, kurwa, po prostu z tyłu, no, rozumiesz.
Proszę cię bardzo.
Je dole.
I, i czy tam nie ma też z drugiej strony, no.
Tu.
Sprawdź, jeśli chcesz, albo powiedz, co mamy zrobić, żeby pani Ewa może przyjść, żebyś się czuł bardziej komfortowo.
Nie ma tu nikogo, czysto.
Może rozmawiać pomóc kogokolwiek.
To jest jego mama czy kto? Siostra?
Powiedz, jak ci pomóc.
No nijak, po prostu nijak, po prostu nijak, no.
Rozmawialiśmy, rozmawialiśmy
Czysto.
o regularności, o sporcie. Ty wiesz o tym. Dasz sobie radę z tym. Dobrze wiesz, że koks tak na ciebie wpływa. Mówisz o tym głośno, mówisz o nowym roku.
Czysto. Czysto.
Pamiętasz, jak ci mówiłam o barku, o fizjoterapii? Trzeba po prostu wdrożyć te rzeczy. Musisz zadbać o siebie. Wiesz to. Ja mam nadzieję, że nagrywasz film, a nie live'a.
Wezmę sobie fotelik, nie? Fotelik sobie wezmę.
Dobra, weź, weź.
O, <laughs> żeby to, bo tak na kolanach to niewygodnie.
I herbaty masz tu nie napić.
Ty weź, ty, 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 ty patrzysz, jakbym ci rodzinę grzybami wytruł, wiesz? Co, co ja ci takiego zrobiłem, ty? Weź.
Myślę.
Ty, no, no, no ty, ty, bo to, wiesz, ci powiem, bo to jest naprawdę to, wiesz, bo z jednej strony to, to, to jest bardzo przydatne, te twoje wybuchy, ty, takich właśnie, wiesz, yy,
Nie wiem, jakoś, nie, mi, jakoś mi go nie żal. Ja nie potrafię w sobie znajdywać empatii dla ludzi, którzy e, jakby własnymi decyzjami doprowadzają się do kurwa ludzi, którzy widzą duchy, nie?
Ale czemu to jest przykre? Ja, ja już to kiedyś mówiłem. Ludzie, którzy mają więcej niż inne osoby, tak jak na przykład Belmondo, bo go natura, Bóg, kurwa, rodzice, nie wiem, ktokolwiek, w co sobie wierzysz, to sobie wierz, obdarowali talentem, bo niewątpliwie, niewątpliwie pod niektórymi względami jest to człowiek ponadprzeciętnie, e, ponadprzeciętnie utalentowany i oni mają, powiedzmy, nie wiem, co, ja nie wiem, ile on ma lat, powiedzmy, że ma trzydzieści lat, cofnijmy się dziesięć lat wstecz. To masz dwie możliwości, stary. Masz dwie możliwości. Albo y, jakby nagrywać muzykę, czy spełniać się właśnie na, te, na tym rynku i tak dalej, y, zarabiać sobie pieniądze, nie wiem, kupić sobie psa, chodzić na spacery, jeździć na ładne wakacje, albo za wszystkie pieniądze, które masz, walić kurwa jakieś mózgotrzepy. Jeśli ta osoba świadomie, znaczy świadomie, nie wiem, czy można to mówić o świadomości, ale jeśli ta osoba wybiera jakby szybki przypływ dopaminy yy, i życie w tym kierunku, to mi ciężko jest po paru latach jakby takiego życia, gdzie, gdzie, gdzie ta osoba jest bezrefleksyjna, bo to nie jest tak, że nikt mu nie chce pomóc, tylko koniec końców każdy kładzie na to lachę, no bo ile razy możesz pompować pomoc, kurwa, w człowieka, który jest tego nie warty. I, i koniec końców kończy na po iluś tam latach, kurwa, skończony, zniszczony, bez niczego, z szarganą reputacją, e, będąc taką życiową kurwą, to przepraszam bardzo, przepraszam bardzo, ja nie współczuję takim ludziom. Ja współczuję ludziom, których potrąci samochód na ulicy, bo nie mieli na to wpływu. Ja współczuję ludziom, którzy zachorowali. Nie mieli na to wpływu. Ale sorry, jeśli kurwa walisz do kurwa przez dziesięć lat, to nie możesz mieć do nikogo, to nie możesz mieć do, do, do nikogo żadnych, żadnych zarzutów w tym momencie, bo ty sam się doprowadziłeś do tego, że jesteś zwykłą kurwą. I teraz tak, ja rozumiem, bo za każdym razem jakby pojawia się, za każdym razem pojawia się ta sama gadka. A wiesz, bo on się uzależnił, to choroba jak każda i... Nie, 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 nie. Bo to, czy ty zachorujesz na raka pojutrze, bo nie wiem, masz predyspozycje genetyczne, bo cokolwiek się dzieje, bo nie wiem, kurwa, mieszkasz w jakimś mieście, gdzie jest, yy, kurwa, jakiś dach ocieplany azbestem w domu, nie wiem, no cokolwiek, kurwa, co prowadzi do tego, że, że zdychasz na onkologii, ja ci w kurwę współczuję, jest mi mega przykro.
Ale jak ktoś, kto po prostu wybrał sobie życie imprezowe i zrył sobie kurwa mózg narkotykami, bo jest osobą kurwa skrajnie nieodpowiedzialną, ja takiej osobie nie współczuję. Z alkoholikami jest to samo. I teraz tak, jeśli widzę jakiegoś człowieka, który od nastoletnich lat zamiast robić cokolwiek ze swoim życiem, bo na przykład mama dawała pieniądze, czy tata dawał pieniądze, woleli w klubie chlać dzień w dzień i teraz są alkoholikami, to też mi nie jest ich żal. Jakby totalnie sami sobie to wybrali. Jedyne, jeśli chodzi o osoby uzależnione, to jest mi żal ludzi, którzy na przykład, nie wiem, stracili dziecko. Stracili, nie wiem, żonę, mamę, tatę, nie wiem, coś im się w życiu wydarzyło, na co nie mieli wpływu i po prostu sobie z tym nie poradzili i kurwa piją to dziesiąte wino, tego dziesiątego jabola dziennie, kurwa, bo nie potrafią wytrzymać sami ze sobą. Jest mi tak kurewsko przykro, jak słyszę takie historie, jak czasami, jak czasami masz takich, masz takie wywiady z osobami bezdomnymi i ktoś tam mówi, że no ja tam, wiesz, miałem dobrą pracę, miałem firmę, yy, żona miała wypadek, kurwa, i sobie nie poradziłem. Wtedy jest mi przykro, stary. Wtedy, wtedy jest mi przykro i, i źle mi się tego słucha. Trochę ubolewam, że nie znaleźli jakby, nie znaleźli drogi, żeby w jakiś, w jakiś, w jakiś sposób poddać się rekonwalescencji, ale nadal jest mi ich żal. Ale kurwa, że, że, że koleś, że koleś, który kurwa sprzedawał płyty, merch, grał koncerty, zamiast pójść do domu, napić się wody, czy już napić się kurwa jednego drinka, wolał kurwa wypierdolony od mefedronu chodzić przez ostatnie dziesięć lat. Ja rozumiem, że ktoś może mieć sentyment do jego twórczości i mówić kurwa. Ja też mam, ja też mam takie mm, mieszane uczucia na przykład odnośnie Magika, nie? Bo dużo osób mówi, bo dużo osób mówi, yy, no kurczę, gdyby nie to, gdyby nie to, co się tam dwadzieścia parę lat temu wydarzyło, to ale byśmy mieli rap w Polsce, nie? Super ziomek. Jakby w którym momencie, w którym momencie ktoś, kto się doprowadził też przez używki do takiego stanu, że skacze z dziesiątego piętra, yy, nawet jakby nie skończył z tego dziesiątego piętra, ale kurwa już ma, już, już pewnie tak ma przepalony organizm i układ nerwowy, yy, no żeby wyglądał jak jeden z tych takich raperów, co kiedyś też rapowali, kurwa, teraz nie wiadomo, co się z nimi dzieje, nie? No. Ale miał schizofrenię, no ale myślę, że I wszelakie używki nie pomagają, stary, w, jeśli masz predyspozycję do schizofrenii. To jest analogicznie, to jest analogicznie jak Sentino. Czy Sentino ma talent muzyczny? Ma. Czy jest zwykłą kurwą? Tak. Czy jest chory na głowę? Oczywiście, że tak. Jest to schizofrenia paranoidalna. Jakby chłop, chłop to są chodzące objawy schizofrenii paranoidalnej, kurwa, dwubiegunówki. To jest jakby Sentino. I czym się e, doprowadził? Bo miał pecha, kurwa, i, i mu się tak wydarzyło, jak siedział w domu? Nie, kurwa. Wali mefedron, kurwa, od dwudziestu lat. Jakiś, kurwa, tani koks, kurwa, i popija to whisky. I zamiast pójść, kurwa, do lekarza i się leczyć, znaczy on czasami bierze leki i, i nagle jest, wiesz, nagle jest pozytywny Sebastian, tylko za chwilę znowu idzie ćpać. I ile osób próbowało tej kurwie pomóc? Chyba wszyscy. Chyba, chyba nawet ci, co, co nie chcieli, to i tak mu spróbowali, kurwa, pomóc. I na koniec dnia nie warto. No. Więc po prostu, więc po prostu takie właśnie osoby jak, jak Sentino, no, no muszą umrzeć, jakkolwiek to, to zabrzmi. Ja mu śmierci nie życzę, ale nie jesteś w stanie nic mu zrobić, bo jeśli, jeśli ktoś prowadzi tak samodestrukcyjny tryb życia, to on się po prostu doprowadzi, kurwa, do grobu i jeszcze paru wariatów, kurwa, będzie stało nad tym grobem i będą mówili, och, mogliśmy coś zrobić. Nie, nie dało się nic zrobić, kurwa. Jakby wszyscy próbowali i nie dało się nic zrobić. I to tyle.